Tak, ja chciałem zapytać, z Ü a Ö, Jak pan to wymawiał, to dla mnie brzmiało tak oba razy jako Ü.
Tak? Aha.
A ja nie wiem, może tam jest różnica, której nie słyszę jako Niemiec, bo no jest różnica między naszym Ü a Ö, ale no to Ü to jako nasze, ale dla mnie też Ö brzmiało jako nasze. Sehen, o tak.
Aha, zuen, zuen. No to zuen, tak, jeśli chodzi o ten tryftong, to właściwie brzmi, no właśnie, to nie jest, ortograficznie jest tam e, ale faktycznie to takiego czystego dźwięku e, jak słusznie pan zauważył, tam nie ma, bo on zostaje przez to takie jakby i, które oddaje jotę, tak, też podwyższony, więc de facto nie może tam takie e wyraźne brzmieć. Więc jest to ue, ue. Tak, czyli takie właściwie coś, co zaczyna się prawie jak i, potem przechodzi w jakiś umlaut, który faktycznie, jak pan powiedział, brzmi bardziej jak ü, a potem w coś w rodzaju e. Więc ja się tutaj z panem raczej zgodzę, natomiast ortografia w taki sposób została ustalona. Mniej więcej, tak działa.
Tak, dziękuję.
Bardzo proszę.
Może bym miał pytanie jeszcze, jeśli można.
tak, Proszę. Jasne, oczywiście.
Jak pan pokazywał te przykłady dialektów śląskich i te przykłady z wilamowskiego, to było czasami dosyć zbliżone, prawda?
Tak,
Więc ja się zastanawiam, czy istnieją jakieś argumenty, które rzeczywiście pozwalają nam mówić o wilamowskim jako odrębnym języku, czy właściwie też można by to uznać za jakiś rodzaj tego dialektu śląskiego? Czy on jakoś rzeczywiście tak się... No wiem, że to jest uznaniowe też na pewno, ale czy rzeczywiście te różnice są większe w przypadku wilamowskiego niż w przypadku tych innych dialektów?
Już odpowiadam na to pytanie. Pokazywałem przykłady tylko z prawie, przepraszam, prawie tylko z tej Bielsko-Białej Wyspy Językowej. Są to faktycznie gwary niemieckie, do tego śląsko-niemieckie, ale reszta dialektu śląskiego niemieckiego potrafi brzmieć w sposób dosyć różny od tego, co widzimy w Bielsko-Białej Wyspie Językowej. To jest ciekawa kwestia. Natomiast tak, skoro uznajemy gwary Bielsko-Białej Wyspy Językowej za część jakąś tam integralną języka niemieckiego, to dlaczego nie chcemy robić tak samo z wilamowskim? Co takiego w tym wilamowskim jest? No faktycznie, jest on bardzo zbliżony, tak jak pan słusznie zauważył, i da się go, moim zdaniem, dosyć łatwo opisywać jako część może trochę bardziej osobną. Na następnym webinarze jeszcze o kilku różnicach powiem, bo dzisiaj niestety już po prostu skończył się czas, niż reszta tych odmian. Ale tak, po pierwsze, sami mieszkańcy Wilamowic nie uważają się za Niemców. I ten stan się utrzymuje już od pewnego czasu. Mówią też o swoim języku jako języku, więc po pierwsze do tego się przychylamy, a po drugie wilamowski jest to właściwie jedyny przedstawiciel na razie, <laughs> znaczy teraz już może tak, tej grupy, który jako tako się trzyma. Nawet wilamowski się ma już tak naprawdę nie najlepiej. Użytkowników, rodzimych użytkowników jest niewiele i z każdym rokiem niestety coraz mniej. Ale są przynajmniej ludzie, którzy wilamowskiego się uczą i jakoś w nim potrafią mówić. He kann oiwe mesörisch kusa, ne aso ganz gut vielleicht wie de anden Kusen oder oihe Kus füt, no nie? Więc jest pewna szansa na to, że przynajmniej za jakiś czas jeszcze ten wilamowski będzie używany, w odróżnieniu od chociażby hałcnowskiego czy gwar występujących na terenie tych innych wiosek, prawda? Czyli wtedy byśmy mieli do czynienia właściwie z bardzo odrębnym kodem, który nie miałby już żywych krewnych, takich bardzo do niego podobnych, bo gdybyśmy porównywali, to jest gwara kolonialna, tak zwana, jeśli dobrze pamiętam, sekundarna, tak? To jest, ona powstała na drugiej fali kolonizacji Śląska. Jak była pierwsza najpierw, to powstało takie kontynuum gwarowe, tak, które było połączone tym osadnictwem bez przerw jakichś takich, tak, z tym terenem etnicznie niemieckim. Natomiast Wilamowice i Bielsko-Biała Wyspa Językowa to już są wyspy, tak? To jest druga fala, która zapewne z tego Śląska nadciągnęła w tym XIII wieku i potem w długiej, długiej izolacji się rozwijała. Tak, oczywiście nie stuprocentowe, jakieś wpływy standardowego niemieckiego tam też były z różnych względów, ale i tak. Więc głównie dlatego, jak też przede wszystkim z uznania dla tego, jak na te kwestie patrzą sami mieszkańcy Wilamowic, użytkownicy tego lektu, dlatego uznajemy wilamowski, mówię my, mówię w imieniu swoim głównie, ale też badaczy takich jak Tymoteusz Król, jak Aleksander Andrason, jak Tomasz Wicherkiewicz i inni. Uznajemy raczej wilamowski za język niż za gwarę.
niemiecką.
No, jeśli dobrze się domyślam, dziękuję za tę odpowiedź, ale jeśli dobrze się domyślam, to być może też wilamowicki ma trochę lepszy status jako język literacki, jako język, na który przekładano pewne rzeczy, niż te inne dialekty wyspy językowej bielskiej, prawda?
Tak, tak. Szczególnie jeżeli popatrzymy na ostatnie dziesięciolecie, to w wilamowskim powstało naprawdę sporo, a i nawet w wieku XIX trochę powstawało. Mieliśmy przecież pisarza Floriana Biesika, mieliśmy doraźnie powstające utwory nieznanego autorstwa, głównie krótkie, ale jednak warto je odnotować. Są nawet utwory, o których wiemy, że były, ale zostały utracone. Na przykład brat Floriana Biesika, Herman Mojmir, podobno ułożył też jakąś powieść po wilamowsku, ale zginęła ona. Nie wiemy, gdzie może być. Więc faktycznie wilamowski miał też swego rodzaju, no swego rodzaju, właściwie prawdziwą <laughs> literaturę. Na ten temat też są prace, chociażby Klaudii Hołodewicz, Tomasza Wicherkiewicza, innych. Natomiast w hałcnowskim też układano wiersze, piosenki i tak dalej, ale znamy tylko jednego, można by powiedzieć, pisarza hałcnowskiego, przynajmniej ja więcej nie kojarzę, Karola Olmę, który ułożył szereg utworów. Tak. Czy to tyle w kwestii tego pytania?
Tak, ja już dziękuję.
Bardzo dziękuję za nie. Na czacie tymczasem pojawiło się pytanie odnośnie do wyrazu s ojk. Faktycznie nie powiedziałem, co to jest to S, a to dlatego, że lecę Laufschrittem albo tym tak zwanym psim swędem, jak już użyłem tego sformułowania, więc się tłumaczę. Wyrazy wilamowskie, jeśli to były rzeczowniki, to prawie zawsze, o ile tego nie zapomniałem, a zauważyłem, że w paru miejscach mi się zdarzyło, podaję z rodzajnikami określonymi, które jednocześnie pokazują nam, jakiego rodzaju jest dany rzeczownik. W wilamowskim, podobnie jak w niemieckim, są trzy rodzajniki określone. Męski der, żeński dy i rodzajnik rodzaju nijakiego s, który zapisujemy i wymawiamy w taki właśnie sposób. Zapewne kiedyś dawno temu było to dos, z tym, że teraz dos to jest zaimek wskazujący. Dos, czyli to. S natomiast jest rodzajnikiem. Przy innych wyrazach również mogliśmy go obserwować. Na przykład smakja też w prezentacji się pojawiało, czyli dziewczyna.
Po prostu dziewczyna. Już pokażę, udostępnię ekran. Tutaj otworzyłem w międzyczasie Paint i pozwoliłem sobie wypisać, tak, te trzy rodzajniki der, dy oraz es z przykładem smakia, tak, czy s'Oug. S'Oug to jest das Auge po niemiecku.
Ja jeszcze chciałem zapytać o tym, co to jest dialekt niemiecki, niemiecko-śląski. Bo ja niestety też nie jestem germanistą, ale ja pamiętam, no, na przykład moi rodzice miały taką znajomą z Wrocławia, a ona nie mówiła na dialekcie, ale ona miała takie książki, a miała takie, ja nie wiem, no tak, miała teksty, a znała jakieś piosenki albo wiersze, a wszystkiemu było bardzo dobrze rozumieć dla normalnego Niemca. A ja teraz nie wiem, czy to po prostu oni pisali takimi dialektami, którzy byli pod wpływem języka Danego, albo tak, albo tam są różne te dialekty.
Pod wpływem.
Pan mówi o drugiej fali.
O drugiej fali kolonizacji, tak.
Kolonizacji, a to właściwie, to znaczy, to były takie, którzy się dostali tam, gdzie nie były przedtem Niemcy, a oni tam byli, to byli taki Inseln,
Tak jest. Wyspy.
Wyspy, a tak, ja. Bo ja muszę powiedzieć, ja wilamowski nie zrozumiałem, teraz już trochę rozumiem. Na początku to jako Niemiec i też z Hałcnowskim i tak, to nie o wiele lepiej. Tak, ta różnica o wiele większa niż z takimi dialektami śląskimi, które ja słyszałem kiedyś.
Tak, tak. Postaram się odpowiedzieć najlepiej, jak potrafię. Oczywiście to, co powiedziałem, śląsko-niemiecki czy niemiecko-śląski, mam nadzieję, że tego nie przekręcałem. Mówi się czasami niemiecko-śląski czy śląsko-niemiecki, żeby go odróżnić od słowiańskiego śląskiego, bo też są oczywiście odmiany słowiańskie śląskie, stąd ten termin. Natomiast co miałem na myśli, mówiąc o tym dialekcie niemieckim śląskim? Oczywiście chodzi o różne gwary, czasem bardzo różne od siebie, ale można je jakoś nazwać jak, no nie wiem, takim zbiórczym terminem Schlesische Mundarten. Chyba z takim terminem się spotykałem głównie w literaturze. I też je można podzielić na różne grupy. Pokazywałem przykłady głównie z Bielsko-Białej Wyspy Językowej. Jak już mówiłem, Bielsko-Biała Wyspa Językowa ma pewne szczegóły właściwe dla niej tylko. Ona jest odosobniona jakoś na tym całym obszarze śląskim, ale faktycznie, tak jak pan mówił chociażby, nie wiem, o Wrocławiu bodaj, to tam się mówiło po śląsku również, śląsko-niemiecku, ale inaczej. Poza tym była to wyspa, znaczy nie była to wyspa, właśnie o to chodzi, tak? Wrocław się znajdował na terytorium, gdzie tak daleko jakbyśmy szli od Wrocławia do Berlina, to raczej wszędzie byśmy znaleźli mówiących po niemiecku Niemców, no może troszkę Serbo-Łużyczan gdzieś po drodze, <laughs> zależy, jaką drogę byśmy obrali, ale to się raczej nie liczy w tym kontekście. A poza tym była to gwara miejska wrocławska, która od miejskiej też się różniła. W samym Bielsku zresztą to nie był może przedmiot naszej dzisiejszej dyskusji, bo mówię raczej o wilamowskim, więc inne odmiany po macoszemu trochę potraktowałem, ale w samym Bielsku występowały różne odmiany też. Była odmiana bardziej miejska, zbliżona do standardowego niemieckiego bardziej, a była bardziej w cudzysłowie wiejska. I ta właśnie wiejska bardziej przypomina wilamowski, którą też pokazywałem, a która znalazła się między innymi w tych ankietach Wenkera, skąd pochodzą przykłady. Dla mnie z kolei na przykład, też odwrócę to, bo pan powiedział, że jako użytkownik, rodzimy użytkownik języka niemieckiego na początku nie rozumiał pan wilamowskiego tak dobrze. Teraz powiedział pan, że rozumie pan wilamowski już trochę lepiej. Ja natomiast oczywiście nie jestem ani rodzimym użytkownikiem wilamowskiego, ani nawet polskiego, ale to już zostawmy może. Kiedy uczyłem się wilamowskiego, już go dobrze rozumiałem, całkiem nawet potrafiłem mówić, to bez nauki niemieckiego przez wilamowski nie zacząłem niemieckiego lepiej rozumieć tak od razu. Musiałem się z niemieckim osłuchiwać i dodatkowo się go uczyć. Dopiero po jakimś czasie, jak zauważyłem więcej podobieństw, wilamowski mi jakoś tam trochę na zasadzie pewnych skojarzeń zaczął pomagać. Więc faktycznie te kody są od siebie, tak samo jak hałcnowski, no dosyć różne. A hałcnowski, znając wilamowski, rozumiem bardzo dobrze z kolei. Bardzo dobrze rozumiem hałcnowski.
Ja miałbym takie szybkie pytanie, bo z tego, co słyszałem, akcent jest ruchomy, prawda?
Tak jest, tak, tak, tak.
Dziękuję.
Bardzo proszę. Owszem, bo mówiłem o wymowie, ale nie <laughs> powiedziałem o akcencie. Bardzo mądre z mojej strony, faktycznie jest ruchomy i potrafi też zmieniać znaczenie wyrazów. Tak, panie Tylmanie?
Ale, no to ale on nie jest bardzo ruchomy, nie jak w rosyjskim albo
Nie jak w rosyjskim, faktycznie.
Normalnie to jest jak niemiecki, że jest na,
Tak.
Jak się to normalnie jest na pierwszym
Na pierwszej sylabie, tak.
Na pierwszej sylabie, ale jeżeli jest prefiks, to może być po prefiksu, a w cudzych słowach też. A tam na przykład ten profesor, profesor, tam to po prostu cudze słowo.
Tak,
ale na przykład nie ma słów, gdzie jest akcent na sylabie ostatniej, tak?
Chyba nie. Tak. Tak, ma pan słuszność. Pokażę tylko może jeden ciekawy przykład. Wypisałem tutaj. To jest wyraz oznaczający, no, dodam rodzajniki, żeby już było konsekwentnie. Der Cejgon, czyli cygan, oraz dy Cygon. Czasami słyszałem, że są takie wypadki, gdzie akcent może się trochę przesunąć, ale to jest coś marginalnego. Faktycznie akcent jest raczej stały w tym sensie, że on jest przypisany do każdego konkretnego wyrazu, jest w jakimś jednym miejscu, natomiast ruchomy w tym sensie, że nie jest statyczny, nie pada zawsze na tę samą sylabę, tylko w różnych wyrazach może to być inna sylaba. Natomiast raczej faktycznie tak jak w rosyjskim, jeśli wyraz zmienia swoją formę, to akcent nie zmienia się wraz z tą formą. No chyba że ten właśnie prefiks jakiś dojdzie, tak? Ten cejgon w liczbie pojedynczej i cygon w liczbie mnogiej to jest raczej wyjątek niż reguła. Po prostu taki ciekawy, chciałem pokazać.
Thank you for your presentation. It's very, very interesting. And now I have two questions. Actually, maybe probably first question, maybe you already explained, but about the triphthong, also like June or Dune. So, but yeah, but I'd like to hear about that because I wonder always whether is it really triphthong, because for example, <laughs> yeah, Mojmír, who wrote Dictionary of Wymysorys, so wrote this phonetic as maybe like a diphthong, but I think since 2000 or 2010, this orthography of phonetic changed, I think so. That's why, so what do you think about this orthography? This is our first question. And second question is maybe could you show me slide again about the pronouns?
So PowerPoint. So actually, I wanna. So can you?
All right. Okay. So I'll start from the end, and we'll try to show you the slide that I think you're talking about. Was it this one?
Yeah. This one. Actually, I wanna ask you about the third, how can I say, third person, so they, the, like, so, no.
Oh, they,
this is singular, third person and feminine.
All right. Yeah.
Yeah.
So this one.
This one. Yeah. Actually, Andresen and Król wrote about pronomen, then third singular feminine, like a suffix form, z here.
Yeah.
But actually, they wrote this suffix form s, not z. So that's why, where did you find this sound? This is a second question.
All right. So I'll start with the last one about the z form. Yes, this one would often sound as s when used at all, because it here says that this form is rarely used or is idialectological or is archaic, obsolete. And indeed, it is used rarely. We usually find it either at Biesik's writings or in writings by Tymoteusz Król, but they also represent some sort of literature, right?
Yeah.
And literary language is sometimes somewhat more archaic than the spoken one. I write it as z here for etymological reasons. It would indeed rather sound s in many cases, but not always. It depends on what sound the next word starts with. That's something that, you know, make it sound either voiced or voiceless.
Yeah, voiceless or Okay.
right? And the first question, indeed, if we listen to Wymyseriś spoken fast in regular everyday speech, I don't think that ö would really sound like a triphthong to any researcher whatsoever.
But when we pronounce certain words slowly and emphasize them, it becomes somewhat closer to the truth. At least that's how I hear it. And thus, if I were to say ehe wöö, like I was somewhere yesterday. Gestin wöö ehe dehom, zum Beispiel, right?
Yeah.
Like yesterday I was at home. I was home.
Yeah.
If I say it quickly, ehe wöö, ehe wöö, wöö, wöö. That is just a diphthong. But if I want to emphasize it, gestin wöö ehe dehom, then maybe it would sound more like a triphthong. As of a triphthong, Alexander Andrason, I believe, was talking about it in his grammar books with Tymoteusz Król.
Yeah.
So I think for more arguments on this side, you would rather have to consult him, because he probably knew what he was <laughs> writing.
Okay, yeah.
At least so I hope. But I would say I also hear it, but only in words pronounced slowly and you know, when emphasized. That's the best I could answer your question.
Okay. Yeah. Okay, thank you very much. Yeah.
You're welcome. Dobrze, czy są jakieś jeszcze pytania czy uwagi? Jeśli nie, to będziemy pewnie kończyli, bo czas nam też się skończył. Także bardzo pięknie wszystkim dziękuję. Hocogon dankscheen. Thank you very much. A na pocysanów sandermeu. Do zobaczenia następnym razem. We'll see one another next time.